Hello, hello kochani. Zaczynamy Vlogtober, ale zaczynam od Get Ready With Me. Dlatego, że zbieram się właśnie i nic nie nagrywałam, bo byłam na Lubomirze. I nic nie nagrywałam. Bo wiecie, dzieci to jest jakby też mini praca, <laughs> darmowa, ale praca, bo jednak masz opiekę nad dziećmi i no wiecie, muszę mieć pełny fokus na te dzieci, tak na wszelki wypadek, jakby się coś stało, czy coś w tym stylu. Pierwszą rzecz, jaką robimy oczywiście po przyjeździe, no to dajemy rzeczy, które jak zjedliśmy kanapki, czy nie zjedliśmy kanapek, to od razu do kuchni, nie zajmujemy się tym później. Kurtkę do szafy. Więc tak, idziemy do babci na imieniny. Na pewno na imieniny, bo babcia ma w sierpniu urodziny. <laughs> Więc tak, jestem już w swoim pokoju. No i tak, no i wiadomo, wszystko idzie do prania, plecak rozpakowuję i ja idę się kąpać. Ale zanim to trzeba wybrać, w co się ubrać, nie? Także tak. Na pewno ma być wygodnie, luźno. Także ogarniam się i za chwilę to robimy. Wykąpałam się już i będę sobie teraz robić pielęgnację. Moje włosy podeschną troszkę, więc ja sobie myję twarz żelem aloesowym. Oczywiście nie stosujcie się do moich zasad, bo <laughs> ja dopiero początkuję, jak Wam już mówiłam. A twarz jest czerwona, umyłam się w ciepłej wodzie, bo troszkę rano wymarzłam, także no. No jeszcze pewnie od tego będzie, no ale trudno. Lecimy, myjemy. W zależności od tego, czy chce mi się, czy nie chce mi się wytrzeć buzi, później myję zęby, bo jeśli umyję zęby później, to zmyję sobie wszystko z okolicy, z tej okolicy, a jak już nakładam sobie wszystko, no to wiecie, bez sensu marnować produkty, nie? Więc myjemy. Okej, no i teraz nakładam sobie elegancko 3 krople serum. No dobra, czasem trochę więcej poleci, ale elegancko smarowywuję. No i daję do wyschnięcia na spokojnie, żeby sobie to wyschnęło. Czasem jeszcze stosuję, wiecie, masaże ujędrniające, ale ujędrniające, no takie wiecie, żeby elegancko wszystko było, ale nie zawsze się da. Nie? I tak sobie czekam. Tak sobie ogarnę, więc teraz chyba ogarniemy sobie jeszcze włosy. Ok, minęły mi 2 tygodnie od keratynowego prostowania, a więc będę stosowała wcierkę i olejek z czarnuszki. Olejek z czarnuszki praktycznie od początku korzystam, ale będę korzystała wcierkę pierwszy raz od dawna. Bardzo lubię tą wcierkę. Ostatnio Ostatnio widziałam, że właśnie ta fryzjerka polecała na Instagramie taką wcierkę, że serio po niej rosną włosy, tylko w sensie, że rosną tak mega giga, tylko ona od razu miała ten taki masażer do głowy, a ja to po prostu robię palcami na spokojnie. Przy okazji masaż głowy dawno nie miałam, także no spoko. Później jak mi podeschną włosy, troszeczkę, jak je, znaczy podeschną, jak je podsuszę troszkę na suszarce, bo jednak jeśli chcę mieć te proste, no to powinnam je suszyć na suszarce, no to sobie jak podeschną trochę, to sobie dam wtedy troszkę tego olejku z czarnuszki. On jest z Rossmannie albo Biedronce za 5 coś. Także myślę, że w miarę git, bo on jest tłusty bardzo, więc jego jakoś dużo się nie powinno nakładać. Okej, mam crazy pomysł, nie wiem, czy wyjdzie, ale zobaczymy. Potrzebuję ubrać coś pod spód. Najlepiej jakąś białą tą. Jakbym miała biały golf czy coś. O, może bym czarny golf, chwila. W praniu może chwilę. Okej, a więc jest tak. Tu mam rajstopki, takie krótkie spodenki. Koszulę mam białą pod spodem i czarną, ale coś mi tu nie gra, coś mi tu nie... W mojej głowie to wyglądało lepiej, także zaraz będziemy to chyba poprawiać. Okej, to jest to, co chyba będę miała ubrane. Już wam pokazuję, tylko chwilę, przymknę szafę, bo boję się troszeczkę, że będzie mi zimno, ale ogólnie mam dwa podobne sweterki. I nie wiem, czy ten ubrać, czy następny, ale ten mi jest łatwiej ubrać, także już wam pokazuję. A więc tak. Tutaj jest góra, taki sweterek biały, on jest taki z takimi falbankami na końcu i tutaj w talii, on jest crop topem. I do tego spódniczko spodnie, czyli pod spodem mają spodnie, więc jeśli będą dzieci i jeśli będę się z nimi bawić, to żadnego problemu nie ma, bo mogę siąść jak chcę i czarne rajstopki pozostały. A tak jak się ubrałam wcześniej, jak widzieliście, to prawdopodobnie ubiorę się tak jutro, a co będzie jutro, zobaczycie. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało i że wezmę <laughs> kamerę i będę nagrywać, a jak nie, to Wam przynajmniej opowiem. I myślę, że jest fajny, fajny. Ale nie wiem, czy jeszcze sobie coś nie ubiorę, bo może być troszeczkę zimno. Szybki, naprawdę szybki SPF. Prawie nie widać.
Jeszcze troszkę. Pomału mi się kończy. Albo jest w połowie dopiero kończenia, także lecimy. Ostatnio robię to często w pociągu, więc muszę to robić na oślep. Ale mam lusterko, więc zawsze sobie patrzę, ale tu w domu, no to mogę sobie zobaczyć. Pamiętam o szyi i dekolcie, ale dekoltu nie mam póki co, więc jest okej. Dobra. Nie wiem, jaka kurtka. Płaszcz. Płaszcz. No i mam białe skarpetki. Więc trochę średnio. Ale dobra, wezmę sobie jakieś buty na przebranie. A co z fryzurą zostawiam tak. Fryzurka pozostała fryzurką. Jest po kościele, także Wam nie pokazywałam. Kolczyki te co wczoraj razem z zegarkiem. I makijaż taki delikatny. Tutaj złoto, w sensie rozświetlacz, taki złoty. I pomieszałam dwa kolorki. No, oczy tu mi się trochę ten tusz rozmazał. No, brwi się trochę tam podkreśliłam. I na ustach mam Kylie Lips chyba. No i tak byłam. Okularki wiadomo. I taką sukienkę. I taką sukienkę już Wam pokazuję. Czekajcie chwilę. Git. Czarne rajstopki. Do tego miałam beżowe buty i płaszczyk. Myślę, że git, ale teraz zmieniamy outfit na bardziej domowy, wygodny i prawdopodobnie taki, z którym później wyjdę. Na co? Na bilarda. Jeśli się uda oczywiście. Okej, póki co tak to wygląda, w sensie bluza brązowa i czarne te kolarki razem z rajstopkami czarną, bo ogólnie jest trochę zimno i trochę się obawiam, że będzie mi mega zimno. Także nie wiem, czy nie zamienię tego po prostu później albo na jakieś długie spodnie, albo jeszcze nie wiem, ale skoro bilard, to powinnam być no raczej tak luźnie ubrana, tak mi się wydaje, ale jednak to jest wyjście, więc wiecie, no. I oczywiście dajcie znać, co uważacie na temat mojego makijażu. Mega dawno się nie malowałam, a nie maluję się jakoś profesjonalnie, więc wiecie. Dajcie znać co i jak. Z włosami jeszcze coś chciałam zrobić, jakieś kucyczki czy coś. Patrzę się teraz w lustro i tak myślę, że wiecie, jakieś kucyczki czy coś takiego, ale no nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Pewnie zobaczycie wy też, ale póki co zostaje tak. Mega basicowo jestem ubrana. Ale czasem trzeba. No i tak, więc spoko. Lecę się pouczyć, bo no, mam już zapowiedziane kilka kolokwiów, <laughs> także trzeba się wziąć w garść.
Nie wiem jak wy, kochani, ale ja sobie poprawiałam makijaż, bo spałam i lekko się zmył i no dobra, trochę się zmył. Moje usta zmieniły kolor wcześniej, przez to coś, <laughs> co już testowałam, bo daje mega intensywny niebieski kolor. Miałam niebieskie usta, od wewnątrz głównie, ale było je mega widać i język dalej mam, ale prawdopodobnie, no język zejdzie za chwilę, ale jak coś wypiję albo coś zjem, a to schodzi tem do demakijażu, także spoko, polecam. No i chciałam się jeszcze zapytać, czy wy też tak macie, że jak leżycie i na przykład macie makijaż, no nie wiem, no whatever, czasami się tak zdarza, i jak leżycie, to czy łzawią wam oczy, bo mi strasznie, znaczy nie zawsze mam makijaż, ale jak leżę, to mi łzawią oczy tak, że po prostu płaczę i cały mój makijaż wtedy spływa, więc no musiałam go poprawić i nie wiem, czy się nie przebiorę, bo chyba jest lekko zimno, a nie chcę zmarznąć, także no. Trzeba coś wybrać. Nie chce mi się strasznie, ale no, a nie mam co robić. Od 2 godzin praktycznie leżę i nic nie robię, bo robiąc wszystkie zadania z chemii w ogóle mi nie szło, w ogóle nie miałam na nie pomysłu, więc stwierdziłam, że jutro się do nich będę przygotowywać. Także super, trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że będzie git. No i tak, dajcie znać, jak Wam mija dzień, jak się czujecie. Mam takie mini, mini marzenie, żeby dobić do końca Vlogtobera do 100 subskrybentów. A już naprawdę niewiele brakuje. Także przesyłajcie dalej, subskrybujcie, ci co nie subskrybują, lajkujcie i no i mam nadzieję, że będzie okej, że będzie lepiej i w ogóle wiecie, nie? Takie tam. Także tak, lecę się zbierać, może się przebiorę faktycznie, bo jesiennie niby okej w domu, ale na polu może być zimniej. No i coś zjeść, bo już mnie zaczyna łapać głód, także średnio.